Pan będzie sądził ludy sprawiedliwie. Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała jego prawica i święte ramię jego. Pan będzie sądził ludy sprawiedliwie. Niech szumi morze i wszystko, co w nim żyje, krąg ziemi jego mieszkańcy. Rzeki niech klaszczą w dłonie, góry niech razem wołają z radości. Pan będzie sądził ludy sprawiedliwie w obliczu Pana, który nadchodzi, aby osądzić ziemię. Będzie on sądził świat sprawiedliwie i ludy według słuszności. Pan będzie sądził ludy sprawiedliwie. Alleluja, alleluja. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Alleluja, alleluja.